Cześć, z tej strony Tomek Felcik ze sprint myślnik rowery kropka p l. Dzisiaj chcę Wam pokazać rower, który znajduje się pomiędzy szosówką a crossowcem. Rower fitness, o którym mowa, przystosowany jest do długich podróży w wygodniejszej pozycji niż racingowe ustawienie na standardowej szosie, jednak nadal dedykowany jest na utwardzoną nawierzchnię. Przed Wami Specialized Sirrus Sport. Zapraszam! Dzisiejszy rower dedykowany jest do osób, którym mocno pochylona postawa na kolarzówce nie odpowiada, jednak nadal chcą pokonywać długie dystanse czy codzienne dojazdy do pracy po utwardzonych ścieżkach rowerowych czy asfalcie. Lekka rama wykonana ze stopu aluminium A jeden S L Premium charakteryzuje się wysoką wytrzymałością. Dodatkowo zastosowano w niej punkty kontaktu Body Geometry, aby zwiększyć komfort jazdy bez zbędnego bólu czy otarć. Posiada ona również uchwyty pod bagażnik czy błotniki montowane w prosty sposób, aby umożliwić swobodną jazdę nawet w deszczowy dzień. Przedni widelec wykonany jest z włókna węglowego, co przekłada się na jego niską wagę oraz lepszą amortyzację małych drgań niż w przypadku aluminium czy innych metali. On również posiada możliwość szybkiego montażu błotnika, podobnie jak wcześniej wspomniana rama. Zaopatrzone jest w mocowanie do hydraulicznych hamulców tarczowych, które pochodzą od firmy Tektro. Dodatkowo sto sześćdziesięciomilimetrowe tarcze zapewnią moc hamowania nawet przy dużych prędkościach. Przechodząc do napędu, tylna jego część zbudowana jest na komponentach Shimano Sora, które nie są wcale najniższą półką i dedykowane są do rowerów szosowych. Dziewięciorzędowa kaseta współpracuje z przednią korbą, która zaopatrzona jest w dwa blaty uzbrojone w trzydzieści dwa i czterdzieści osiem zębów, aby nie zabrakło nam prędkości nawet podczas dokręcania z górki. Warto tu również wspomnieć o aluminiowych pedałach, które przez swoją budowę pozwalają na jazdę w dowolnym obuwiu. Za utrzymanie pędu odpowiadają również opony tak zwane siedemsetki markowane przez Specialized, które posiadają dodatkową ochronę przed przebiciem Black Belt. Na ich bokach znajduje się również odblaskowe paski, aby zwiększyć bezpieczeństwo rowerzysty również po zmroku. Aluminiowy wspornik siodła z dwunastomilimetrowym wysunięciem pozwala na ustawienie dopasowane pod potrzeby użytkownika. Zamontowane na nim siodło długie na sto dwadzieścia dwa milimetry, jak to producent określił, jest usportowione, co łączy charakterystykę sportowego zastosowania z wygodą codziennego użytkowania. Prosta kierownica z lekkim wzniosem gwarantuje wygodną pozycję na rowerze. Dodatkowo komfort użytkowania zwiększają przekręcane, geometrycznie ukształtowane gripy. Podsumowując, mamy tu rower miejski do najszybszego przemieszczania się z punktu A do punktu B, który dodatkowo wyróżnia się nieprzeciętnym designem. Posiada on cechy typowej kolarzówki, w której postawiono jednak nacisk na komfort podróżowania. Dodatkowe możliwości montażu błotnika czy bagażnika pozwolą dostosować ten rower pod nasze indywidualne potrzeby.
Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Dajcie proszę znać, jaki rower chcielibyście, żebym Wam w przyszłości zaprezentował. I pamiętajcie, rowery wysyłamy na opatentowanej przez nas platformie, przygotowanej i wyregulowane do jazdy w stu procentach i to w cenie zakupu, dzięki czemu klient zachowuje pełną gwarancję na cały rower. Dzięki za wspólnie spędzony czas. Po pełen opis roweru odsyłam do linku z opisu. Tymczasem pamiętajcie o łapce w górze, dzwoneczku i subskrypcji. Do zobaczenia na rowerze.